Spójrzcie, mam do sprzedania takie felgi jak te, albo same takie do nich dekielki pasujące. Tutaj przeszkadza o ten gadżecik, więc nie mogę tego włożyć, ale o tak felga wygląda po... O, mniej więcej tak. Tak to wygląda. Uważam, że do Bentleya czy do Rollsa one są doskonałe. Tak wyglądają z boku. Spójrzcie. Spójrzcie na te przetłoczenia tutaj takie. Są w bardzo ładnym stanie. 5 razy, przepraszam, 5 razy 130, 20, 20-calowe. Tak z boku wyglądają.